Dzisiaj, w niedzielę w kościele, wiem, szokująca informacja, w niedzielę do kościoła w Polsce, kto by się spodziewał, ale tutaj chodzi o mnie, więc no to chyba jednak szał, robi wrażenie. No i w każdym razie jestem w tym kościele, msza się już kończy, więc wiadomo, ja i wszyscy mamy takie: Boże, błagam, księdzu kochany, kończ pan tą mszę już, błagam, po prostu skróć te ogłoszenia, chcemy wszyscy do domu, ale ogłoszenia trwają, trwają, ale ostatni punkt ogłoszeń sprawia, że warto było na niego czekać. Otóż ksiądz poruszył temat, że jeszcze 5 lat temu za wywóz kontenera na cmentarzu śmieci płacił kościół około 550 zł za kontener. Teraz to już ostatnia faktura na 2340 zł, no bo wiadomo, inflacja, rewelacja, wyższe pensje, no to i wyższe płace, wyższe płace to wyższe koszta, to sprawa oczywista. Znaczy nie dla wszystkich ludzi, ale dla każdego, kto choć w życiu słyszał, prawda, dotknął książki o podstawach ekonomii, to powinno to być jasne. No i że z powodu tego, że koszta są coraz wyższe, no to też opłaty na cmentarzu grobowe będą musiały być wyższe. No i tutaj jakby normalna informacja, że jeszcze 5 lat temu, kiedy był stary cennik, no to tak rocznie płacono 11 tysięcy za wywóz śmieci, a teraz na cmentarzu za wywóz śmieci płaci kościół 40 tysięcy. No i że średnio wywożą około 19 razy w roku te kontenery, no bo zawsze raz w miesiącu plus dwa kontenery trzeba wywieźć przed Wszystkimi Świętymi i po Wszystkich Świętych, czasami też jak są porządki wiosenne, więc jest ich więcej niż 12 na rok. No i ksiądz nie skończył tutaj, ale dodał też od siebie, że w imieniu swoim Rady Parafialnej proszą ludzi o takie bardziej proekonomiczne i proekologiczne rozwiązania. Żeby na grobach na przykład nie było po 15 zapalonych zniczy, ale na przykład dwa znicze. Żeby ogólnie ograniczyć te wszystkie śmieci i tak dalej. I mówiąc szczerze, mnie to wstrząsnęło. I żeby zaraz ktoś się na mnie nie obraził, jak jakiś grób rozpozna, to po prostu groby, które są przy głównej alejce, no i wizualnie mi pasowały, że są bogate w znicze i kwiaty, a te drugie mają ich mało i tylko tyle, to nic osobistego, moi drodzy. I mówiąc szczerze, to jest niemała rewolucja, no bo my w Polsce niestety jesteśmy przyzwyczajeni, że na grobie to się 200 zniczy powinno palić i być 300 plastikowych kwiatów, co jest dla środowiska absolutnie niedobre i niepotrzebne. Przypominam, że groby tak naprawdę, o ironio, są dla żywych. No zmarłemu to nie robi różnicy, czy to osoba, która poległa wchodząc albo schodząc Mount Everest, no i jej tam ciało na zawsze zostanie, bo tam tych ciał raczej się no nie znosi, czy odeszła w taki sposób, że ciało można pochować. Wiadomo, pogrzeb, żałoba, dbanie o grób i tak dalej dla wielu osób jest ważne, pozwala sobie radzić jakoś z traumą, z odejściem tej osoby. Ja tego absolutnie nie neguję. Ja nie mówię, że mamy groby rozbierać, absolutnie nie, ale jednak możemy też o nie dbać pod względem ekonomii, ale również ekologii, tak? Jak mamy kwiaty, to nie trzeba co pół roku wyrzucać plastikowych, kupować nowych, tylko można na przykład sam kwiat ten plastikowy wymienić, a te liście często są sprawne, a te już wypowiałe kwiaty można jakoś pomalować, albo można je zabrać, oczyścić, jak się pobrudziły i w kolejnym sezonie tam znowu dać. Tak samo znicze. No zniczy może na grobie być wiele, to oczywiście nie problem, ale pamiętajmy, że najlepiej jakby się palił jeden, a nie 30, bo to też niczego nie zmienia, a niestety wkłady do zniczy w Polsce są tej najgorszej możliwej jakości. Tak, to jest też niezdrowe po prostu dla nas. No i to, co właśnie jest dla mnie szokujące, co ten ksiądz powiedział, no bo to jest trochę takie, no nie chcę powiedzieć uderzenie w polskość, ale niektórzy wręcz mogą poczuć się oburzeni, no bo jak to, prawda, jak w ogóle można negować coś takiego? Przecież za każdym razem, jak ktoś podczas Wszystkich Świętych próbuje poruszać wpływ tego na ekologię, nie tego, że się ludzie modlą, bo to jest najważniejsze, by się modlić, ale tego, że właśnie kupują tyle, według Kościoła oczywiście najważniejsze, żeby się modlić, ale tyle kupują tego, tych plastików, tych kwiatów, tych wkładów, to niczego zmarłemu nie zmienia, więc gdybyśmy w Polsce doszli do sytuacji, że na każdym grobie pali się jeden czy dwa symbolicznie znicze, a nie 50, no to dokonalibyśmy, można powiedzieć, niemałej rewolucji kulturowej, która według mnie wszystkim wyszłaby na dobre, ale czy to się szybko stanie? Raczej nie, ale i tak jestem w szoku, to naprawdę według mnie ruch w dobrą stronę.